Za trzy.
Kto tu mi próbuje się dorwać? Otwierasz? Chcesz pudełko? Masz. Proszę. Cześć, z tej strony zawszeoki, a ja witam Was w odcinku, który nazywam Lepiej późno niż wcale. Słuchajcie, dorwałam sekretne boksy Milki, a raczej dorwała mi je mama. Nie mam wszystkich, tak jak widzicie, ale bardzo chciałam je otworzyć, więc na dzisiejszym odcinku będziemy szukać, a raczej ja będę szukać tego gostka, chociaż przyznam szczerze, że ta różowa świnka też mi się bardzo podoba, no i ten brązowy gostek gwiazdeczka, no i tutaj ten kotek. Mam nadzieję, że y, wy zostawicie dużo łapek w górę, ponieważ mama mi to dorwała w sklepie, bo u nas tutaj na wsi nie ma oczywiście. Ale mam nadzieję, że też docenicie to, że jest ich aż tyle. No dobra, ktoś mi tutaj wykupił wcześniej. No i co? Więc lecę z unboxingiem. Są tutaj dwa boksy, z których wyjadłam czekoladki totalnie, więc mam nadzieję, że mi to wybaczycie. I to jest właśnie ten z tych, który właśnie wyjadłam. Słuchajcie, naprawdę uważam, że ta zabawka jest mega droga. Kto to tutaj jest? Zobaczcie. Ło, to jest ten gostek na deskorolce. O, o, okej, okej. On, on nie ma deskorolki. Gdzie jest deskorolka? No miał takie. Muszę to zobaczyć, bo jestem ciekawa. Sky! Mamy Sky'a! Dobra, ciekawe ile tych gostków mi się tutaj e, powtórzy, ale Sky ma naprawdę super oczy. Dobra, ja te czekoladki wyjadłam, były przepyszne, ale za tę zabawkę jedną, za taką paczuszkę zapłaciłam trzy pięćdziesiąt. Och, kolejny boks, z którego wyjadłam czekoladki. Totalnie, dosłownie, widzicie? Nie mam, ale obiecuję wam, że w całej reszcie są. No dobra, jeszcze jest chyba widzę jeden, z którego wyjadłam. Co my tu mamy? O, chciałam go wylosować! Jak ty się nazywasz? Zobaczcie, to jest Joe. Okej, mamy Joe. Dobra, kolejne puste wyjadłam. Jakby śmie- śmiesznie by było, gdyby się okazało, że wszystkie wyjadłam. Dobra, jest powtór... A nie, to nie jest powtórka. Kogo ja tutaj widzę? Tutaj mamy tego Freda, którego powiedziałam na początku, że to jest Fred. Jest Fred, okej. Będą czekoladki, będą czekoladki. Otwieramy. Tutaj boksik, raz, dwa, trzy. Są czekoladki. Dobra, przypomnę wam, jak wyglądają. To są takie pastylki czekoladkowe. Bardzo tego jest mało. No ale dobra. A tutaj mamy kogo? O! Joe! Znowu ciekawe, ile będzie powtórek. Chciałabym jak najmniej, tak szczerze. Joe, jest Joe. Sekretny boks kolejny. Tutaj. Mam tego, co chciałam, tylko jak się nazywa ta małpka? A nie, to nie, to, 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 to nie jest ten, co chciałam, to jest raz, a ja chciałam Oza. No dobra, może jeszcze gdzieś trafię tutaj takiego Oza. Dobra, jest, jest Oz, zobaczcie. Mamy go. No nawet, nawet fajnie robią tymi oczkami. Kolejny sekretny boksik. Naprawdę nie wiem, kto wyje tą całą czekoladę.
Czy i... A jest krówka, czy to jest ta krówka? Tak, to jest to, co ja chciałam? To jest to? Czekaj, tak szybko trafiliśmy? Oh my god, aż nie, nie, nie wiem, to na pewno jest ten robot? Nie. Ja widziałam u, u Agi coś innego. Nie, to chyba... No na razie mamy krówkę. Nie, Jezu, jaka ja głupia jestem, zobaczcie. To jest tutaj tego, czego szukam. Okej, dobra, żebym się skarżyć. A ten, ten się nazywa Milka. Nie ma tutaj jego nazwy, ale ja tak go sobie nazwałam. A może wy wiecie, jak się nazywa? Kolejna mega boksik. Lecimy z tym światem. Dawno nie robiłam unboxingów. I kolejna powtórka. Oh my god. To nie jest Sky. Czy to jest Sky? Ja już sama nie wiem. Tak, to jest Sky. Sky'a mylę z Fredem, no ale dobra. I obsiup. Jest Sky, podwójny Sky. Jest. Szybciutko. Jak na razie są figurki, bo też widziałam, że są tam plansze. Ech, Fredo! No jakoś takie te żółte mi się najmniej podobają. Mamy go. Fredo jest żabką. Kolejny boksik. Och no, no to tylko jest Sky i Fredo. Czemu? Cała reszta też jest ładna. Hello. No i jest tutaj. No nic, jak na razie, słuchajcie, nudy. O nie, na zmianę to tak będzie lecieć. Hello, halo. Ja tak nie chcę. Naprawdę, nie, no nie podobają mi się najbardziej te żółte. O, jest. To, to, to jest Fredo, ale u, dzisiaj się nazywa Frogo. I unboxing, szybko. I tu jest jakaś plansza. Nie podoba mi się to. Liczyłam na coś lepszego, tak szczerze. I co to jest tam? No i co tutaj jest? Jezus Maria, dwie godziny to otwierałam. Dobra, są jakieś takie fajne naklejeczki. Nawet wybaczalne. No ale tutaj są jakieś takie, no dobra, informacje. O Jowiszu. Nie interesuje mnie to, sorry, ale nie podoba mi się to mega. Kolejny boksik. Co tu mamy? Jest małpeczka. Jest to raz. No dobra. Mamy raza. Już mamy raza, no. Dopiero nam się powtórzył, a było tak dobrze. I kolejny boksik. Nie wiem, czy wam się podobają te milki. O, mamy drugą milkę. I nie są takie same, są inne. Ta jest brokatowa, a tutaj wylosowałam taką, o, zobaczcie. Nie brokatową. Fajne. Mega mi się to podoba. Wow, obalenie! Takie one są. Jest ta różnica tutaj. Widzicie? Różnią się, ładne. Zostały ostatnie cztery. Ciekawe, czy w którymś będzie robot. Może się uda. O nie, znowu to dziadostwo. Nie będę tego otwierać. Pół dnia to otwieram. Masakra.
I tutaj ja się nie bawię w tańce, po prostu jak coś mi się nie podoba, to nie, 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 nie. Tylko nie Sky. Sky, czemu nam to robisz? Ciebie jest tak dużo. No po co, no po co? Jest, jest Sky. To dobra, no jesteś. Cztery aż. Ostatnie dwa pudełka. Może tu będzie robot, może tu będzie robot. Zobaczmy to. Robot! Ha, o nie, znowu krówka. Okej, dobra, nawet ta krówka fioletowa jest fajna, tak szczerze. No ale chcieliśmy robota. O, zobaczcie. Wylosowałam tę niebrokatową. Tadam. I ostatnie pudełko. Zobaczcie, już nic tutaj więcej nie ma, jak to szybko zleciało. Fajna zabawa, ale szkoda. No nic. I teraz tararara. O, ale żeście mnie dobili, naprawdę, Frogo. Jak tak mogłeś? Oh my god, szkoda, naprawdę, szkoda. No dobra, mam yy, <laughs> Fredo oczywiście razy cztery i razy cztery mam Sky, potem mam razy dwa raz, e, razy dwa raz, <laughs> ten. No i teraz przeczytałam, że mam dwie Mu i, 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 i jedną Milkę jakąś taką wyjątkową. Hmm, no, no, no szkoda, no, no niby to jest takie też specjalne, ale jednak chciałam robota, a mi się nie udało. Czy ktoś z Was ma robota? No daj, dajcie koniecznie znać, no bo mi się nie udało wylosować. Powiedzcie mi, co mam z tym zrobić. Nie wiem, na pewno jakieś pojedyncze sztuki zostawię, tak odkładam dla Zuzi, ale może resztę rozdam. Dajcie znać w komentarzu. Ja dziękuję Wam za ten odcinek. Trzymajcie się ciepło. Cześć kochani, pa!